Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, kłaniamy się, zapraszamy na mecz. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz. Ekwueme. Błąd. Ekwueme. Znakomicie w tempo. Ależ walka o piłkę. I będą rozpoczynali rzut rożnego. Andradina. Zdążył w ostatniej chwili. Świetnie zagrał. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Świetna akcja w obronie. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Sotirowicz. Czy będzie bramka? No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
Czy to wykorzysta?
Pogubił się obrońca.
Zdecydował się na strzał. Dobry odbiór. Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie. Był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra? Tylko upomnienie, choć powinna chyba być kartka.
Sędzia dał mu jeszcze jedną szansę.
Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Bardzo dobre podanie. Złe krycie i napastnik. Ależ był blisko, pięknie popędził na bramkę rywali, zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
Kolendowicz. Ależ znakomicie, ależ piękna bramka. Andradina. Dobrze, ładnie odebrał piłkę przeciwnikowi przy bocznej linii. Szkoda, nie udaje mu się trafić po raz drugi.
Ale będzie nadal na pewno próbował.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Geworgian. Może dośrodkować. Będzie rzut rożny. Z tego podania może być bramka. Ale znakomicie to wyłapał. Ława. Kolendowicz. Doskonale zagrał. Uderzenie. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Dobre podanie. Udanie obrona. 1-0, koniec pierwszej części spotkania. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Właśnie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu. Brawo, ładnie podał. Podanie w pole karne. Zagrał piłkę głową. Zdobywają bramkę. Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Znakomita główka, precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Ależ akcja! Czy to wykorzysta? I mamy gola, proszę państwa. No, tego, że go pokonają, się nie spodziewałem.
Ale z drugiej strony kiedyś trzeba ulec.
Zawistowski. Geworgian. Ładnie wymanewrował obrońcę. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. I piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Trener dokonuje zmiany, może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Dawid Kucharski. Radler. Ława. Aj, teraz strata. Piłka opuściła pole gry. Ława. Sędzia pokazuje kontynuację gry. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Kolendowicz. Dawid Kucharski.
Blisko już do bramki. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Wspaniałe podanie, ale szansa! No strzela! Mamy bramkę, proszę państwa! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką. Błąd. Ekwueme. Nie ma przerwy, sędzia każe grać dalej. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Czy to wykorzysta? Świetna interwencja.
Naprawdę rewelacyjnie dziś broni.
Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Dobra piłka teraz do kolegi. Zobaczymy, czy uda mu się ten ślizg. Błąd. Ach, szkoda, strata. Ława. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Strata i przy piłce rywale. Hricko. Radler. Wspaniale przechwycił. Zawistowski. No piłkę odebrał i stracił. Ładne dogranie. Czy to wykorzysta? Kiepsko zagrane, ale pomysł dobry. No i mamy przywilej korzyści. 3-1 to ostateczny wynik tej potyczki. Nie udało się dzisiaj wygrać.
Na szczęście to tylko mecz towarzyski. Trzeba wyciągnąć wnioski i poprawić braki.
Byliśmy świadkami